W prusickiej fabryce Z P B Kaczmarek zaprezentowano projekt Idea House, którego kolejne elementy, prefabrykowane ściany zespolone oraz stropy w technologii filigran dołączą niebawem do już oferowanych prefabrykowanych balkonów, schodów i płyt stropowych. System Idea House umożliwia innowacyjne, tanie, szybkie, ale jednocześnie solidne i precyzyjne stawianie budynków z elementów prefabrykowanych dostosowanych do każdego projektu i gustu odbiorcy. Główną zaletą wprowadzanej technologii będzie możliwość dowolnego, indywidualnego dopasowania wymiarów, nadawania kształtu oraz parametrów technicznych prefabrykatów.
Spotkania będą mieli Państwo także.
Na prezentację systemu Idea House zaproszono przedstawicieli firm budowlanych i deweloperów. W trakcie zwiedzania zakładu goście mogli się zapoznać z nowymi produktami Z P B Kaczmarek oraz własnoręcznie sprawdzić precyzję wykonania elementów systemu Idea House. Po raz pierwszy publicznie zaprezentowano także wnętrze nowej hali produkcyjnej o powierzchni trzech tysięcy ośmiuset metrów kwadratowych zbudowanej w systemie Idea House, której montaż trwał zaledwie pięć tygodni.
Wzniesiona została cała z elementów wyprodukowanych w naszym zakładzie. Są to płyty warstwowe typu sandwich z warstwą termoizolacji wewnątrz. Hala ma powierzchnię trzy tysiące osiemset metrów kwadratowych i wysokości czternastu metrów. Wytwarzane będą elementy prefabrykowane typu podwójna ściana oraz stropy typu filigran.
W drugiej części prezentacji inżynierowie Z P B Kaczmarek przedstawili gościom szczegóły systemu Idea House oraz pozostałych produktów oferowanych przez firmę.
To planowane uruchomienie linii do produkcji.
Ciekawą prelekcję zaprezentował także przedstawiciel firmy Pfeiffer, współorganizatora spotkania.
My jako Jordal trzydziestoma materiałami produkcja mieszkaniowa standardowa, czyli filigran, będą produkowane.